Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Optamuss i jest ze mną
Ja jestem 4don. <laughs>
oraz...
Zacked się ma.
No i jest to chyba już siódmy odcinek naszej serii Minecraft Sky, co nie? No i dzisiaj znowu 4don z nami nagrywa w końcu.
Of course.
Brawo. Aha.
Bywa.
No i co, dzisiaj się czym zajmiemy? Zakedzie.
Nie wiem.
<laughs> Aha. No to czekaj, ja się tym, zrobimy obsydian. O.
Co mamy w zadaniach?
No właśnie. No i tak, już między odcinkami zrobiliśmy tutaj wszystkie kolory wełny. O. Dokładnie to zrobiłem. O. Oraz farmę. Kuźwa. I farmę zboża. O.
Jeszcze pokaż wieżę.
Aha, no i jeszcze z tego kobla tutaj mieliśmy. Zrobiliśmy sobie takie dwie małe wieże z nudów.
Małe.
A i tam małe, małe. Z których będzie live i będzie tam w nim napierniczać chyba. No ale to szczegóły. Dobra. Daj mi ten. Zacked, gdzie jesteś?
Za tobą.
Aha, kobla daj. Dobra.
Tu budujesz?
Zgadnij. No to opowiadaj coś tam, 4don.
Ach, nudno. Ferie się kończą. Szkoła idzie.
No niestety.
A więc ferie nie będzie tak często odcinków.
Dokładnie. Żałoba.
Tak. Geografia.
<laughs> Chemia. Ajajajaj.
I reszta.
A zacked się tam włóczy.
No.
Kilof, kilof, kilof mi potrzebny. Tak.
Tak. Co robisz? Ten, Fordonie. Tam, bo cię tutaj w ogóle nie widzę. Aha, jeszcze jedno. Tam się widzę, krowy zrespiły. Oczywiście, zacked się musiał rozmnożyć.
Ja nie rozmnożyłem. Ja zboża nie miałem.
No to pewnie 4don. Bo on bardzo lubi rozmnażanie.
Jest. Jestem. Chciałem powiedzieć, że ja będę miał być może ZW za chwilę, ale nie jestem pewien, na jakieś minutkę, bo mamusia weszła do domu z zakupami.
Okej. Dobra. Woda, woda, woda. Gdzie ta woda jest? Gdzie wiadro z wodą jest?
Ja mam.
Tutaj. Wylej, o... Tu na prawo wylej.
A tu jeszcze wykop tą dziurkę.
Nie, nie, tamto nie, tamto nie. Gdzie redstone?
Ja mam wszystko.
No to daj!
Idę po lawę.
Dobra. No i kilo wziął.
Dokładnie.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj na górze już.
Dobra. I tam redstone stawiaj. O, no i kop. Czekaj, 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 stój, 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 stój. Au.
Co żeś zrobił?
Co się stało?
Czekaj, ja tutaj serwa mi wyłączyło. Okej, dobra.
Jak coś tak komenda ukośnik stop.
Brawo.
<laughs> Nie, to nie ja żartuję.
Dobra, kopaj. O! Co tak? Nie. Dobra, kop, zacked. No.
No.
No niestety mam ZW na chwilkę, ponieważ serwera nie mogę włączyć, nie wiem czemu.
Okej. O, mam obsydian, mam obsydian. Oh yeah.
ZW.
Spoko.
Ty stawiaj ten. Redstone. No łap go.
Czekaj. Ja to go wolę wyłożyć, bo...
Ej, krowa nam uciekła.
Gdzie?
Tu.
O! A to krowa wredna. Dobra. Daj redstone. Gdzie on jest? Daj, daj, daj. No tu jestem, o.
Gdzie ona jest? Znikło mi. Lol. Masz ty ją tak.
O, tu jest. Ło. Chodź, krowo. Krowo. No. Chodź, ja mam złoże, chodź. Dobrze, chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź. No kurde, ale mam lagi, jaj. Mów coś, Zacked. No, chodź krowo.
Czekaj.
Nie mogę połączyć z serwerem. Nie mogę połączyć z serwerem.
Wepchnij ją. O, no, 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 chodź, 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 chodź. Dobrze.
O Jezu.
Posuwa krowę, dobra. No.
Usunę to, żeby było jak każdy wchodzi, to ten.
No niestety ten odcinek beze mnie będzie, bo ja nie mogę w ogóle wejść na serwer. Nie wiem czemu. Wchodzę i do głównego menu mnie.
No to nie wiem. O, jesteś.
O, jestem.
No widzisz. Dobra, kop obsydiana. Gdzie ty jesteś, no? Zacked.
Kopię, nie?
O, tu jesteś, dobra. Masz?
Masz? Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Spaliło, lol.
No. A moron z ciebie.
Masz.
No. Ale nie dam tego. Czekaj.
Albo daj mi ten kilo.
Masz.
Teraz złap to.
To też to łap.
Ja już mam jeden.
O fuck. Dobra, mam. No co jest? Ej, wyjdź, wyjdź, idź, idź, idź stąd. Dobra. No. Już mnie bije, no. Ham ze wsi. <laughs> Ile masz tego?
Ja mam 0. Nie! Spaliło się.
No kurde. Tam tego trzy w skrzynce jest.
No kurde, nie chodź tu. Bo już mam na końcówkę, a ten. Ktoś mi przyjedzie i muszę od nowa. Do środka chodź od razu. Nie mam kilofu już, lol.
No boś kopnął tego. Ja.
I ty ten redstone jeszcze wykopałeś. Tylko 4 mamy, lol.
4 z ilu potrzebne?
Z 10.
2. No 10. Dobra.
Ja buduję, ja buduję. Daj mi, daj mi, daj mi.
Nie bij mnie. Okej, dobra, trzymaj to. Masz.
Odbanowano gracza Optamussu.
O, jak się opanowuje? Pardon. No, nie ma go, dobra.
Pardon.
Jak?
Ukośnik pardon.
Napisz to <laughs> na czacie. Pardon i tą nazwę gracza, tak?
Tak.
No.
Ile masz?
Ja mam 3.
Jeszcze 3.
To ja to czekaj, na game mode, dobra. 4. No. On tu lubi tak przeszkadzać, nie? Dobra, mów ta coś, bo cicho ciągle.
Gdzie w ogóle? Gdzie robimy tego?
5, 5, 5, 5.
Ała!
No.
Pół HP mi wziąłeś z hita.
<laughs> Lol.
Ten kilof jest dobry. No kurde mać, ale mam lagi.
Już mamy wystarczająco. Już mamy 10.
10? No to dobra, wywal tego kilofa.
No. Lol? On wyleciał z tego? A tu są itemy?
<laughs> Okej, nie komentujmy tego.
Gdzie budujemy to?
Dobra. Nie! Kurde. Za dużo redstone'a wywaliłem.
Co?
Za dużo redstone'a wywaliłem.
Ile?
Może musimy ten zegarek zrobić. Dobra, będzie tyle. Wywaliłeś kilof?
No.
Optamuss. Oki. Jedzonko. To już.
Gdzie budujemy to? Tu?
Nie, czekaj.
Może na dole?
Czekaj. Nie. Wiesz, gdzie go możemy zrobić? Chodź, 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 chodź.
Za mną, o wiesz gdzie? O tu, go możemy cyknąć.
Daj mi ten, kobla. Oła.
Dobra.
Jestem.
O, kaktus. Ała! Coś się znowu zrobiło. Ajajajajajajajaj. No, Seba, jesteś?
Halo? No. Źle zrobiłem, lol. Czekaj.
No kurde. Ach. Nie będę mówić już co.
No bo za długo przyjechałem za daleko.
No.
Jaka to wysokość?
Tak.
3, tak?
Aha. 4don mi się już kończy najwidoczniej. Dobra, ja podpalam. Ja podpalam, ja podpalam.
A ja je wchodzę pierwszy. Nie no, nie wchodzimy jeszcze, nie?
No nie, w następnym odcinku dopiero.
No.
Dem, dem, dem. Dem, dem, dem. Chodź tu. Nie.
Pali się?
3, 2, oła. No oła. 3, 2, 1. Oh yeah.
Jest!
Oła.
Czekaj.
Dobra. No i chyba tak będziemy kończyć. No nie.
No.
Zakończenie tego odcinka. Ja tą lawę jeszcze wezmę. No i co, między odcinkami, ała, ała. Taki cwaniak. Dobra. Bo nam krowę wybijesz. No. Cwelu. Jaki cwelinio. Nie! Zostaw. Mamy 3 serduszka. Zostaw mnie, zostaw mnie. No. Cwel. Ty, krowę tu mamy.
Jest. Ja miałem jedno.
Krowę tu mamy.
Co?
Ja miałem jedno serduszko.
Nak mów. I czemu te płytki porozwalałeś? No i nam trakroły wychodzą, frajerze. Ty moronie.
Nie przez ciebie.
To jest dupa, nie przeze mnie.
Czekaj, zboże mam.
No wyprowadź trochę, to wiesz co?
Przyprowadź je tu. Chodź. Chodź. Zamykaj to.
No sam zamykaj, jak to na nic tu naciść. O, o. Dobra, kończymy. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Chodź. Wepchnij ją tu.
Pożegnaj się.
Nara. No.
Dem, dem, dem. Dem, dem, dem. Chodź tu. Nie.
Pali się?
3, 2, oła. No oła.
No.
3, 2, 1. Oh yeah.
Jest!
Oła.
Czekaj,
Dobra. No i chyba tak będziemy kończyć. No nie.
no.
Zakończenie tego odcinka. <laughs> Ja tą lawę jeszcze wezmę. No i co, między odcinkami, ała, ała. Taki cwaniak. Dobra. Bo nam krowę wybijesz. No. Cwelu. Jaki cwelinio. Nie! Zostaw. Mamy 3 serduszka. Zostaw mnie, zostaw mnie. No. Cwel. Ty, krowę tu mamy.
Jest. Ja miałem jedno.
Krowę tu mamy.
Co? Ja miałem jedno serduszko.
Nak mów. I czemu te płytki porozwalałeś? No i nam krowy wychodzą, frajerze. Ty moronie.
Nie przez ciebie.
To jest dupa, nie przeze mnie.
Czekaj, zboże mam.
No wyprowadź trochę, to wiesz co?
Przyprowadź je tu. Chodź. Chodź. Zamykaj to.
No sam zamykaj, jak to na nic tu naciść. O, o. Dobra, kończymy. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Chodź. Wepchnij ją tu.
Pożegnaj się.
Nara.